Czy kiedykolwiek czułeś, że bez względu na to, jak bardzo się starasz, pieniądze wymykają ci się z rąk? Być może próbowałeś wszystkiego. Pracować więcej godzin, oszczędzać każdy grosz, nawet modlić się o pomoc, ale dobrobyt wydaje się być nieosiągalny. Jeśli tak się czujesz, chcę, żebyś wiedział, że ja, Ojciec Pio, ukochany i potężny święty, zostawiłem niezwykły dar dla takich osób jak ty. Mój drogi bracie, moja droga siostro, która mnie słuchasz, nie jesteś sam, a dzisiaj może być dniem, który zmieni twoje życie na zawsze. Zamierzam ujawnić ci bardzo prostą tajemnicę, która przemieniła życie tysięcy osób, które podobnie jak ty szukały odpowiedzi na swoje problemy finansowe. Jeśli wierzysz w moc mojego wstawiennictwa, napisz w komentarzach: Ojcze Pio, pobłogosław moje finanse, ponieważ to, co zamierzam ci teraz ujawnić, nie jest zwykłym zbiegiem okoliczności. Są to trzy święte liczby, których używałem, aby przyciągnąć obfitość i dobrobyt. Zanim jednak ujawnię ci te cudowne liczby, musisz zrozumieć coś fundamentalnego. To nie jest amulet szczęścia ani magiczna formuła, to niebiański dar, który musi być używany z prawdziwą wiarą i czystym sercem. Zawsze uczyłem, że prawdziwy dobrobyt zaczyna się w duchu, w naszej relacji z Bogiem i w absolutnym zaufaniu do Jego opatrzności. Niedawno otrzymałem świadectwo od Lucii Ramirez, samotnej matki, która była na skraju utraty domu. Długi ją dusiły, a każdej nocy płakała, zastanawiając się, jak nakarmi swoje dzieci następnego dnia. Ale wszystko się zmieniło, gdy odkryła te trzy święte liczby. Za chwilę opowiem ci jej pełną historię, ponieważ to, co wydarzyło się później, było prawdziwym cudem. Te liczby nie są czymkolwiek, są głęboko zakorzenione w tradycji katolickiej i mają tak potężne duchowe znaczenie, że kiedy zapisujesz je z wiarą i właściwą intencją, otwierają drzwi do obfitości w sposób, który wydaje się niemal cudowny. I nie, nie przesadzam. Świadectwa, które otrzymałem, są tak niezwykłe, że czasami trudno w nie uwierzyć, ale są prawdziwe. Zostań ze mną do końca, ponieważ nie tylko ujawnię Ci te trzy święte liczby, ale również pokażę Ci dokładnie, jak ich używać, w jakim momencie dnia je stosować i konkretne modlitwy, które powinieneś odmawiać, aby zmaksymalizować ich duchową moc. Ta informacja może być dokładnie tym, czego szukałeś, aby raz na zawsze zmienić swoją sytuację finansową. I pamiętaj, kiedy wstawiam się za Tobą, dzieją się cuda.
Otwórz więc swoje serce i przygotuj się na przyjęcie jednego z najpotężniejszych objawień, które na zawsze zmieni twoje finansowe życie. Zanim ujawnię te święte liczby, musimy zrozumieć moją głęboką duchową mądrość dotyczącą dobrobytu. Ja, tak ukochany święty, który nosił stygmaty Chrystusa przez 50 lat, rozumiałem jak niewielu relacje między wiarą a materialną obfitością. Zawsze podkreślałem, że Bóg jest kochającym Ojcem, który troszczy się o wszystkie nasze potrzeby, włączając w to te materialne. Módl się, ufaj i nie martw się, uczyłem. To proste zdanie zawiera głęboką prawdę o tym, jak powinniśmy zarządzać naszymi finansami. Z aktywną wiarą, niezachwianą cierpliwością i całkowitym zaufaniem do boskiej opatrzności. Wielu wierzy, że duchowość i pieniądze są przeciwieństwami, ale pokazałem, że to błąd. Rozumiałem, że pieniądze, gdy zarządza się nimi z mądrością i boskim celem, stają się narzędziem do czynienia dobra. To nie pieniądze same w sobie powodują problemy, ale nieuporządkowane przywiązanie do nich. Trzy liczby, które objawiłem, są połączone z głębokimi duchowymi prawdami. Każda z nich reprezentuje inny aspekt boskiej obfitości, a gdy używane są razem, tworzą potężny kanał dla finansowych błogosławieństw. Jednak podkreślałem, że liczby te muszą być używane z czystym sercem i właściwą intencją. Czy wiedziałeś, że w Biblii liczby mają głębokie duchowe znaczenie? Na przykład, gdy Jezus rozmnożył chleby i ryby, nie było przypadkiem, że zostało 12 koszy resztek. Każda liczba w Piśmie Świętym ma cel i boskie przesłanie, a liczby, które wam przekazałem, są bezpośrednio połączone z tymi biblijnymi prawdami. Rozumiałem, że prawdziwy dobrobyt nie polega tylko na posiadaniu większej ilości pieniędzy w banku. Chodzi o osiągnięcie stanu integralnej obfitości, gdzie nasze materialne potrzeby są zaspokojone, pozwalając nam lepiej służyć Bogu i bliźniemu. Liczby, które objawiłem, są kluczem, który otwiera to głębsze zrozumienie dobrobytu. W latach mojej posługi widziałem niezliczone finansowe cuda. Osoby, które wydawały się być w niemożliwych sytuacjach, doświadczały niezwykłych transformacji, gdy nauczyły się łączyć praktyczną wiarę z duchowym zaufaniem. Liczby, które zaraz ujawnię, były integralną częścią wielu z tych cudów. Te święte liczby nie są amuletami szczęścia ani magicznymi formułami. Są namacalnymi przypomnieniami wiecznych duchowych prawd, zaprojektowanymi, aby pomóc nam dostosować nasze finansowe życie do boskiej woli. Są jak klucze, które gdy używane są z wiarą i zrozumieniem, otwierają drzwi do niebiańskiej obfitości. Nadszedł czas, aby ujawnić te trzy święte liczby, których używałem, aby przyciągnąć dobrobyt. 7, 12 i 5.
Ale poza samym ich poznaniem, kluczowe jest zrozumienie duchowej mocy, którą każda z nich zawiera. Liczba 7 reprezentuje boską doskonałość. W Biblii Bóg stworzył świat w 7 dni, ustanawiając święty wzorzec kompletności. Uczyłem, że siódemka przypomina nam, że Bóg nie pozostawia niczego niedokończonego w naszym życiu. Gdy zapisujemy siódemkę, deklarujemy nasze zaufanie do doskonałości boskiego planu dla naszych finansów. To jak aktywowanie niebiańskiego przełącznika, który łączy nas z doskonałą obfitością Boga. Liczba 12 symbolizuje boskie rządy i autorytet. Pomyśl o 12 pokoleniach Izraela, 12 apostołach, 12 miesiącach roku. Objawiałem, że dwunastka ma moc ustanowienia porządku w naszych finansach. Gdy zapisujemy ją z wiarą, zapraszamy Boże panowanie nad naszą ekonomią, pozwalając Jego mądrości kierować naszymi finansowymi decyzjami. Liczba 5 reprezentuje łaskę i boską przychylność. W rozmnożeniu chlebów Jezus użył 5 bochenków, aby nakarmić tysiące. Uczyłem, że piątka przyciąga nadprzyrodzoną przychylność Boga w sytuacjach, które wydają się niemożliwe. To liczba cudownego rozmnożenia, przychylności, która przekształca niedostatek w obfitość. Te trzy liczby, gdy zapisane są razem, 7, 12, 5, tworzą potężną duchową częstotliwość. Wyjaśniałem, że to jak otwieranie niebiańskiego sejfu, gdzie Bóg przechowuje specjalne błogosławieństwa dla swoich dzieci. Nie jest przypadkiem, że te liczby sumują się do 24, co reprezentuje godziny dnia, przypominając nam, że Boża opatrzność jest stała i nieprzerwana. Należy jednak zwrócić uwagę, że byłem stanowczy w kwestii, że liczby te muszą być zapisane w określonej kolejności. Najpierw 7, potem 12, a na końcu 5. Ta kolejność nie jest arbitralna. Podąża za boskim wzorcem, który maksymalizuje ich duchową moc. To jak święta kombinacja, która, gdy zastosowana prawidłowo, odblokowuje nadzwyczajne błogosławieństwa. Każda liczba powinna być zapisana ze świadomą intencją i modlitwą. Uczyłem, że podczas zapisywania każdej liczby powinniśmy wizualizować konkretny obszar naszych finansów, gdzie potrzebujemy boskiego dotknięcia. Siódemka dla doskonalenia, dwunastka dla porządkowania, a piątka dla rozmnażania. Te liczby są jak główny klucz, który otwiera drzwi do boskiego dobrobytu. Ale ich prawdziwa moc aktywuje się poprzez naszą wiarę i działania zgodne z wolą Bożą. Nie są magiczną formułą, ale świętym kanałem do otrzymywania błogosławieństw, które Bóg już dla nas przygotował. Pozwólcie, że podzielę się niezwykłą historią Luci Ramirez, samotnej matki z Monterrey, która doświadczyła transformującej mocy tych trzech świętych liczb.
Jej świadectwo jest żywym dowodem na to, jak wiara połączona z tymi specjalnymi naukami może całkowicie zmienić sytuację, która wydawała się być bez nadziei. Lucia pracowała jako sprzedawczyni w małym sklepie i ledwo zarabiała wystarczająco, aby utrzymać trójkę swoich dzieci. Długi nagromadziły się do tego stopnia, że była bliska utraty domu. Każdej nocy po położeniu dzieci spać płakała w ciszy, zastanawiając się, jak sobie poradzi. Jej oszczędności się wyczerpały, a wierzyciele nękali ją codziennymi telefonami. Wszystko się zmieniło, gdy jej ciotka, moja wierna czcicielka, podzieliła się z nią tajemnicą trzech świętych liczb. Na początku Lucia była sceptyczna. Jak proste liczby mogą zmienić moją sytuację? Zastanawiała się. Jednak desperacja skłoniła ją do spróbowania. Rozpoczęła rytuał każdego ranka, zapisując 7, 12 i 5 na prawej dłoni, każdej liczbie towarzyszyła szczera modlitwa. Podczas pierwszych tygodni Lucia zauważyła subtelne, ale znaczące zmiany. Najpierw zaczęła odczuwać wewnętrzny spokój, którego nie doświadczała od lat. Jej decyzje zaczęły być jaśniejsze i trafniejsze. Potem, w nieoczekiwany sposób, klient sklepu zaoferował jej lepiej płatną pracę w swojej firmie. Ale prawdziwy cud wydarzył się 2 miesiące po rozpoczęciu tej świętej praktyki. Daleki krewny, dowiedziawszy się o jej sytuacji, postanowił pomóc jej w spłacie najpilniejszych długów. Co więcej, ten sam krewny nauczył ją strategii lepszego zarządzania swoimi finansami. Było to tak, jakby te liczby otworzyły kanał błogosławieństw, które płynęły nie tylko w formie pieniędzy, ale także mądrości i możliwości. Najbardziej zadziwiające, dzieli się Lucia ze łzami w oczach, nie była tylko poprawa mojej sytuacji finansowej, ale zrozumienie, że nigdy nie byłam sama. Za każdym razem, gdy zapisywałam te liczby, czułam ochronną obecność Ojca Pio i Bożą opatrzność w moim życiu. Dziś, rok później, Lucia nie tylko ustabilizowała swoje finanse, ale również zdołała stworzyć mały fundusz oszczędnościowy na edukację swoich dzieci. Jej historia przypomina nam, że te święte liczby, gdy używane są z prawdziwą wiarą i wytrwałością, mogą wyzwolić serię błogosławieństw, które transformują nie tylko naszą sytuację, ale całe nasze życie. Świadectwo Lucii to tylko jeden z wielu przykładów transformującej mocy tych świętych liczb. Jak sama mówi, to nie są tylko liczby, to klucze, które otwierają bramy nieba. Teraz, gdy poznałeś transformującą moc tych świętych liczb, nauczmy się porannego rytuału, którego uczyłem dla ich duchowych korzyści. Ten rytuał powinien być wykonywany zaraz po przebudzeniu, kiedy słońce zaczyna wschodzić, a twój umysł jest w najbardziej receptywnym stanie.
Pierwszą rzeczą, którą powinieneś zrobić po przebudzeniu, jest przeżegnanie się i podziękowanie za nowy dzień. Podkreślałem, że wdzięczność jest głównym kluczem, który otwiera drzwi do obfitości. Przed rozpoczęciem pracy z liczbami poświęć chwilę na podziękowanie za wszystko, co już masz, bez względu na to, jak małe by się to wydawało. Z czystą prawą dłonią i pokojem w sercu rozpocznij święty rytuał. Poświęć chwilę na głęboki oddech i połącz się ze swoją wiarą. Uczyłem, że ten moment przygotowania jest kluczowy, ponieważ zaraz aktywujesz bezpośredni kanał do niebiańskich błogosławieństw. Najpierw zapisz liczbę 7 na środku prawej dłoni. Podczas zapisywania wizualizuj boską doskonałość manifestującą się w Twoich finansach. Powtórz cicho. Ojcze Pio, przez tę świętą liczbę aktywuję boską doskonałość w moich finansach. Zrób krótką przerwę, pozwalając energii liczby 7 się ustabilizować. Następnie zapisz liczbę 12 tuż pod siódemką. Robiąc to, wizualizuj boski porządek ustanawiający się w Twoim ekonomicznym życiu. Wypowiedz: Ojcze Pio, przez tę świętą liczbę ustanawiam boskie panowanie nad moimi zasobami. Poczuj, jak moc liczby 12 zaczyna porządkować Twój finansowy świat. Na koniec zapisz liczbę 5, kompletując świętą sekwencję. Podczas zapisywania wizualizuj cudowne rozmnożenie manifestujące się w Twoim życiu. Powiedz z wiarą: Ojcze Pio, przez tę świętą liczbę aktywuję boskie rozmnożenie w moich finansach. Poczuj energię liczby 5, kompletującą obwód obfitości. Uczyłem, że te liczby powinny pozostać na Twojej dłoni przez co najmniej godzinę. W tym czasie, za każdym razem, gdy spojrzysz na liczby, odnów swoją wiarę w ich transformującą moc. Nie ścieraj ich celowo. Pozwól im zniknąć naturalnie, jako przypomnienie, że błogosławieństwa płyną w sposób naturalny w Twoim życiu. Ten rytuał powinien być wykonywany z konsekwencją i oddaniem. Podkreślałem, że konsekwencja jest kluczem do zobaczenia cudownych rezultatów. Nie jest to rytuał, który działa tylko raz. To święta praktyka, która buduje stały most między Tobą a boskimi błogosławieństwami. W ciągu dnia, za każdym razem, gdy poczujesz niepokój o swoje finanse, spójrz na liczby na swojej dłoni. Niech przypominają Ci, że nie jesteś sam, że wstawiam się za Tobą i że błogosławieństwa są w drodze. Ta praktyka nie tylko przemieni Twoje finanse, ale również wzmocni Twoją wiarę i duchowe połączenie. Mądrość dotycząca tych świętych liczb wykracza daleko poza ich materialny aspekt. Każda liczba stanowi część głębokiego duchowego systemu, który łączy naszą ziemską rzeczywistość z niebiańskimi błogosławieństwami.
Chcę teraz zgłębić ten duchowy wymiar, który sprawia, że te liczby są naprawdę potężne. Uczyłem, że gdy zapisujemy te liczby z wiarą, aktywujemy trzy różne poziomy błogosławieństwa. Pierwszy poziom to boska ochrona nad naszymi finansami. To jak stworzenie duchowej tarczy, która chroni nasze zasoby przed niepotrzebnymi stratami i nieprzewidzianymi wydatkami. Wielu wiernych świadczy, że od kiedy rozpoczęli tę praktykę, ich wydatki zaczęły się porządkować w niemal cudowny sposób. Drugi poziom to nadprzyrodzone rozmnożenie. Wyjaśniałem, że podobnie jak Jezus rozmnożył chleby i ryby, te liczby mają moc rozmnażania naszych zasobów, gdy używamy ich z prawdziwą wiarą. Nie chodzi o magiczne rozmnożenie, ale o aktywację boskich możliwości, które zwiększają nasze zasoby. Trzeci poziom, być może najgłębszy, to transformacja naszej mentalności dotyczącej pieniędzy. Kładłem nacisk na to, że prawdziwy dobrobyt zaczyna się w naszym umyśle i sercu. Te liczby pomagają nam rozwijać mentalność obfitości zgodną z boskimi zasadami. Gdy zapisujemy 7, 12 i 5 na naszej dłoni, składamy potężną duchową deklarację. Potwierdzamy nasze zaufanie do Bożej opatrzności i naszą gotowość do przyjęcia błogosławieństw, które Bóg przygotował dla nas. To jak otwarcie bezpośredniego kanału do nieba, pozwalającego błogosławieństwom swobodnie płynąć w naszym życiu. Objawiłem również, że te liczby mają oczyszczający wpływ na nasze finanse. Pomagają oczyścić negatywne wzorce i ograniczające przekonania o pieniądzach, które być może odziedziczyliśmy lub rozwinęliśmy w ciągu naszego życia. To jak duchowe oczyszczenie, które przygotowuje grunt pod nowe błogosławieństwa. Codzienna praktyka zapisywania tych liczb staje się aktem wiary i zaufania. Za każdym razem, gdy je zapisujemy, odnawiamy nasze przymierze z Bożą opatrznością. Uczyłem, że ta codzienna odnowa jest kluczowa dla utrzymania otwartego kanału błogosławieństw. Ponadto liczby te działają jako stałe przypomnienie, że nasze finanse są w boskich rękach. Za każdym razem, gdy patrzymy na naszą dłoń w ciągu dnia i widzimy te liczby, odnawiamy naszą wiarę i zaufanie, że Bóg działa na naszą korzyść, nawet jeśli nie możemy natychmiast zobaczyć rezultatów. Teraz zbadajmy różne sposoby, w jakie te święte liczby mogą być stosowane w konkretnych sytuacjach finansowych, bo nie chodzi tylko o ich zapisanie, ale o pełne zintegrowanie ich z Twoim codziennym życiem, z mądrością i rozeznaniem.
Dla długów uczyłem specjalnego zastosowania tych liczb. Gdy stawiasz czoła długowi, który wydaje się niemożliwy do spłacenia, zapisz liczby 7, 12, 5 na białej kartce i umieść ją obok faktur lub dokumentów dłużnych. Robiąc to, wizualizuj te długi zmniejszające się i całkowicie znikające. Wielu wiernych świadczyło, jak po tej praktyce pojawiały się nieoczekiwane możliwości spłacenia ich długów. W sytuacjach finansowego kryzysu, gdy potrzebujesz szybkiej odpowiedzi z nieba, zalecałem zapisanie liczb trzykrotnie na prawej dłoni, tworząc trójkąt. To specjalne ułożenie intensyfikuje ich duchową moc, jak sygnał pilności wysłany do nieba. Jednak powinno to być robione tylko w naprawdę pilnych sytuacjach. Aby przyciągnąć nowe możliwości pracy lub biznesu, zapisz liczby rano, wizualizując konkretnie rodzaj możliwości, której potrzebujesz. Uczyłem, że jasność w naszej prośbie przyspiesza boską odpowiedź. Uzupełnij tę praktykę, powtarzając: Ojcze Pio, przez te święte liczby otwórz drzwi dobrobytu w moim życiu. W momentach ważnych finansowych decyzji, takich jak inwestycje czy znaczące zakupy, zapisz liczby na swojej dłoni przed podjęciem decyzji. Objawiałem, że liczby te aktywują dar rozeznania, pomagając nam podejmować mądrzejsze decyzje finansowe zgodne z boską wolą. Aby chronić swoje oszczędności i je rozmnażać, zapisz liczby na pierwszej stronie książeczki bankowej lub na karcie, którą przechowujesz w portfelu. Ta praktyka tworzy duchową tarczę nad twoimi zasobami, chroniąc je przed stratami i przyciągając możliwości wzrostu. Uczyłem również specjalnego zastosowania dla biznesu. Jeśli masz firmę, zapisz liczby na kartce i umieść ją w dyskretnym miejscu blisko miejsca, gdzie przechowujesz pieniądze lub ważne dokumenty. To przyciąga dobrobyt i chroni twoje finansowe interesy. Dla sytuacji, które wydają się być w zastoju, gdzie pieniądze po prostu nie płyną, zalecałem zapisanie liczb podczas spaceru, robiąc 7 kroków do przodu. Ten ruch symbolizuje postęp i odblokowanie zastojów finansowych. Byłem bardzo jasny co do wyzwań, z którymi możemy się zmierzyć, używając tych świętych liczb. Ponieważ jak każda potężna duchowa praktyka, mogą pojawić się przeszkody, które musimy nauczyć się pokonywać z wiarą i mądrością. Pierwszą powszechną przeszkodą jest niecierpliwość. Wiele osób zapisuje liczby, oczekując natychmiastowych rezultatów i zniechęca się, gdy nie widzą błyskawicznych zmian. Uczyłem, że prawdziwa wiara sprawdza się w oczekiwaniu. Porównywałem ten proces do siania. Tak jak rolnik nie wykopuje nasiona każdego dnia, aby zobaczyć, czy rośnie, tak i my musimy ufać w boski czas. Innym częstym wyzwaniem jest wątpliwość. Czasami po kilku dniach praktyki wróg zasiewa w naszych umysłach myśli sceptycyzmu. Czy to naprawdę zadziała? Czy nie tracę czasu?
Wyjaśniałem, że te wątpliwości są próbami naszej wiary i determinacji. Gdy się pojawią, powinniśmy potwierdzić nasze zaufanie, zapisując liczby z większym przekonaniem. Niekonsekwencja to kolejna znacząca przeszkoda. Niektórzy ludzie zapisują liczby jednego dnia tak, a 3 dni nie, oczekując takich samych rezultatów jak ktoś, kto robi to wiernie każdego dnia. Nalegałem, że konsekwencja jest kluczowa. To jak ładowanie telefonu potrzebuje stałego połączenia, aby utrzymać energię. Jest też wyzwanie nieprawidłowej interpretacji. Niektórzy postrzegają te liczby jako magiczną formułę, zapominając o ich duchowym wymiarze. Ostrzegałem, że bez modlitwy i życia wiary liczby są tylko symbolami bez mocy. Musimy zawsze utrzymywać równowagę między zewnętrzną praktyką a wewnętrznym nastawieniem serca. Przeszkoda materializmu jest szczególnie subtelna. Niektórzy ludzie tak bardzo skupiają się na finansowym aspekcie, że zapominają o szerszym duchowym celu. Uczyłem, że te liczby są kanałem dla boskiego błogosławieństwa, nie celem samym w sobie. Prawdziwy dobrobyt obejmuje duchowy pokój i hojność wobec innych. Istnieje również wyzwanie zewnętrznej krytyki. Być może spotkasz osoby, które nie rozumieją lub krytykują tę praktykę. Przypominałem, że wielu świętych było niezrozumianych w swoim czasie. Ważne jest, aby zachować wiarę i pozwolić wynikom mówić za siebie. Wreszcie jest przeszkoda zniechęcenia, gdy napotykamy finansowe próby podczas praktykowania tego rytuału. Wyjaśniałem, że czasami próby przychodzą nie po to, aby nas zniechęcić, ale aby wzmocnić naszą wiarę i przygotować nas na większe błogosławieństwa. Drodzy bracia i siostry, którzy towarzyszyliście mi do tego momentu, dotarliśmy do końca tego potężnego przesłania o trzech świętych liczbach. Ale pamiętajcie, to nie jest koniec, ale początek nowego etapu w waszym finansowym i duchowym życiu. Liczby 7, 12 i 5 to więcej niż proste cyfry, są niebiańskimi kluczami, które zostawiłem jako duchowe dziedzictwo. Poprzez nie nauczyliśmy się, że prawdziwy dobrobyt jest boskim darem, który aktywuje się przez naszą wiarę i działania zgodne z wolą Bożą. Jeśli oglądasz to przesłanie, to nie przypadek. Być może walczyłeś z problemami finansowymi, które wydają się nie mieć rozwiązania. Może modliłeś się, pościłeś, szukałeś różnych ścieżek, ale drzwi pozostają zamknięte.
Chcę, żebyś wiedział, że te święte klucze mogą otworzyć te drzwi, które do tej pory pozostawały zamknięte. Pamiętaj zawsze, że gdy zapisujesz te liczby na swojej dłoni każdego ranka, nie wykonujesz prostego rytuału. Aktywujesz bezpośrednie połączenie z moim potężnym wstawiennictwem. Deklarujesz swoje zaufanie do Bożej opatrzności i otwierasz swoje życie na finansowe cuda, które przekraczają wszelkie ludzkie zrozumienie. Jeśli naprawdę chcesz zobaczyć transformację w swoim finansowym życiu, zapraszam Cię, abyś rozpoczął tę świętą praktykę już jutro. Nie czekaj dłużej. Nie pozwól, aby wróg okradł Cię z tej łaski poprzez wątpliwości czy opóźnienia. Moment Twojego finansowego cudu jest teraz. A jeśli naprawdę wierzysz w moc tych świętych liczb, napisz w komentarzach: Ojcze Pio, aktywuj mój finansowy cud. Twoja deklaracja wiary połączona z tymi świętymi liczbami może być punktem wyjścia dla cudu, na który czekałeś. Pamiętaj, nigdy nie pozostawiłem bez pomocy nikogo, kto przyszedł do mnie ze szczerą wiarą. Te liczby są moim darem dla Ciebie, moim sposobem na dalsze błogosławienie i przekształcanie życia, nawet po moim odejściu do nieba. Używaj ich z wiarą, szacunkiem, konsekwencją, a przygotuj się na zobaczenie cudownych transformacji w swoim finansowym życiu. Podziel się tym przesłaniem z kimś, kto potrzebuje finansowego cudu. Błogosławieństwa mnożą się, gdy się nimi dzielimy. I pamiętaj, wiara przenosi góry, ale święte liczby Ojca Pio otwierają drogi do tych gór. Niech wstawię się za Tobą i niech te święte liczby otworzą drzwi do dobrobytu w Twoim życiu. Nigdy nie zapominaj, że Bóg ma doskonały plan dla Twoich finansów, a te liczby są częścią tego boskiego planu. Amen.